Cześć wszystkim, witam was w siódmym odcinku z baloników czwórki. W tym odcinku spróbujemy zrobić lub nie zrobić pierwszy z dwóch challenge'y w podstawowej wersji czwartej części małpek. I w tym wyzwaniu chodzi o to, żeby przejść na mm, średniej trudności pierwszą mapkę, mm, wykorzystując tylko zwykłe małpki oraz super małpki. I faktycznie tak to wygląda, że mamy do dyspozycji zaledwie dwie wieże, plus ewentualnie road spike'i i jakieś tam te inne rzeczy. Trochę nie za bardzo wiem, jak mogę podejść do tego wyzwania. To znaczy jest ono dosyć dziwne pod tym względem, że przecież będzie potem, będą potem inne rodzaje balonów, między innymi balony w takiej otoczce żelaznej, które nie można rozwalić zwykłymi małpkami, więc nie wiem, jak to ma wyjść, ale zapewne będzie trochę dziwnie. No nie wiem, jak to w sumie da radę, ale jakby się udało, no to byłoby śmiesznie dosyć. Chyba że akurat specjalnie na ten challenge nie ma e, innych jakby rodzajów balonów oprócz takich zwykłych. Jakby tak było, to by było w porządku całkiem. Ale być może byłoby wtedy nawet też za prosto. No nic, na razie sobie poustawiam jakieś same zwyczajne małpeczki. Eee, superowej nie wiem, czy będę kupował nawet tak szczerze. Może potem. Nie jestem pewien, czy może się w ogóle opłacać ona. Hmm. Też myślę, że na początek poustawiam sobie po prostu jak najwięcej takich zwykłych małpek, na razie nawet bez ulepszeń jakichkolwiek. A pierwsze ulepszenia powiedzmy, że zacznę kupować hmm, może jak już porozstawiam wystarczająco tych małpek według siebie. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie radzą sobie raczej bez problemu. Teraz jak je tak poustawiałem, spore ilości całkiem. I być może teraz będzie dobry pomysł, moment, żeby zacząć te mapki ulepszać. E, już jedną taką mapę przeszliśmy, gdzie korzystałem prawie że z samych zwykłych małpek. No i była to z ta e, zwykła. Znaczy, to była ta mapka, co nam tak na początku niezbyt dobrze szło.
I właśnie zwykłe małpki okazały się być najlepsze na to. Hmm. Obawiam się, że mogę potrzebować, żeby korzystać z ananasów ewentualnie. E, a na zakamuflowane balony igieł. Mm, możliwe, że to będzie mm, dobra rzecz mm, do rozwinięcia, żeby sobie poradzić na tej mapce. I jako że tym razem nie mamy możliwości postawić żadnych katapult, to myślę, że przed czterdziestą falą spróbuję uzbierać sobie na super małpkę, żeby ona mogła nawalać w właśnie te mm, większe balony. No. Na razie praktycznie nie przychodzą dalej niż o, gdzieś tutaj. Więc myślę, że nie muszę nic bardziej ulepszać, jak na razie. No chociaż powoli coś tam próbują przechodzić. Ale nie szkodzi. Czy jestem w stanie uzbierać na tą super mapkę, zanim całkowicie przegram? Oj, tego to nie wiem. Ale wydaje mi się, że nie będę chciał ustawić więcej zwykłych małpek. Tak myślę. Dobra, teraz jest już moment chyba, że powinienem to ulepszyć jednak. No i już sobie radzą spokojnie. To ten, to wyzwanie w sumie może nie być takie ciężkie, chociaż no jeszcze nie przyszły żadne kamuflażowe ani żelazne balony. Ciekawe, czy jest taka możliwość, żeby te mm, no kurczę, żeby rozwalały w jakiś sposób jednak te niektóre mm, balony po jakimś dłuższym czasie. Dobra, trzeba to poulepszać, bo widzę, że powoli niezbyt dobrze idzie. O, te się zaczynają, takie różowe. To szczęście dosyć daleko sięga. O, no i właśnie. No kurczę, będę potrzebował korzystać z tych rzeczy faktycznie, bo inaczej sobie małpki nie dadzą rady w ogóle. Dobra, dalej. No fajnie by było zbierać na superową małpkę. W sumie. To wyjdzie? <laughs> Nie mam pojęcia. O, runda na zarobek większy.
Nie no, będę musiał, kurczę, nie wiem, używać tych gwoździ. O, coś tam rozwalają nawet. Albo nie. A, no i właśnie. No i co w tej sytuacji? Wow, czternaście zdrowia mam tylko. Hmm. No, ciekawe co teraz. <laughs> Będę musiał używać tego, no, bo inaczej nie ma szans. Oczywiście jak już przyjdą, o właśnie. Nawet nie wiem, gdzie to poustawiać. I sobie przegrałem. Jak mam niby przejść wyzwanie, jeżeli nie mam odpowiednich małpek? Hmm. Coś inaczej trzeba będzie do tego podejść chyba. A jeszcze bym coś sprawdził. Upgrade. Exploding darts. A właśnie, kurde. Darts from your dart monkeys will explode when they reach the end of their maximum pops. Hmm. Czy to wyzwanie jest możliwe do ukończenia tylko jeżeli by się posiadało właśnie te eksplodujące rzeczy? Teoretycznie mam osiem kred... Mm, current cred balance dwadzieścia. A, mógłbym sobie to kupić w sumie. Ciekawe. A w sumie to spróbuję to zrobić. Lol. <laughs> Ale skąd ja miałem te kredensy, to ja nie mam pojęcia w ogóle. A ile to kosztuje? O kurna. Eee, sto. Potrzebowałem jeszcze osiemdziesiąt osiem. Nie, to może nie. Hmm. Jakoś chyba można zdobywać te kredensy w inny sposób, ale dobra. Dzięki temu, że mam to, to będę mógł rozwalać właśnie te żelazne balony. Eee, no tylko właśnie. Co z tymi? Eee, z kamuflażowymi. Chcemy wiedzieć, co dają te ulepszenia, ale chyba się nie dowiem. Dobra, zobaczmy, czy to w ogóle działa w challenge'u. <laughs> Myślę, że jak wcześniej umieściłem w tym miejscu mapkę, to było w porządku. Na razie nie będzie widać tego. A nie, coś tam rozwalają. Znaczy coś tam wybuchają, ale super, dobra. To teraz ten challenge może być faktycznie możliwy do zrobienia. Eee, last. Dobra, kolejna małpka.
Znaczy chyba to też nie tak bardzo często wybucha. Ej, czy mi się wydaje, czy jak jest Juggernaut, to on nie może wybuchać balonów? O kurde. To tego nie wiedziałem. To ja mam taki pomysł. Ustawię tutaj jedną małpkę. No powiedzmy, niech będzie tu. I ustawię ją na strong. I ulepszę ją tylko w ten sposób. No. I niech ona tam wybucha te balony. Ewentualnie potem poustawiam sobie trochę ich więcej. Mm, ale nie będę ich bardziej ulepszał. O. I może jakoś to się przejdzie teraz. W sumie to jest takie teraz pójście na łatwiznę troszkę. Mm, ale nie wyobrażam sobie, żebym musiał stawiać co chwilę te ananasy. No. Mogę ewentualnie na zwykłych mapkach nie używać już tego. <laughs> Żeby nie było aż tak prosto. Kurde, ale to ulepszenie jest porąbane. Praktycznie jedna mapka sobie daje radę. Bez potrzeb wspomagania innych. No cóż. <laughs> Tak się postawiło jakoś. A może poustawiam same takie o zwyczajnie ten mopki? Nie tak bardzo dobrze ulepszone? To wtedy będą mogły trochę więcej wybuchać. Ile to już rozwaliła? czterysta. To już więcej od tej ulepszonej na maksa. Hmm. To w takim razie to może być dobry pomysł, żeby nie ulepszyć bardziej tych małpek. Całkiem, myślę. A może nawet na samych zwykłych to da radę? Jakby były tak po prostu trochę poulepszane tylko. Sobie naspamuję je nimi i zobaczymy. Cyk, cyk. <laughs> Zaraz zobaczymy, co będzie, jak przyjdą żelazne. Czy się okaże to dobre w ogóle. No, bez problemu. Praktycznie sobie radzą. Może ej, będę może w stanie w końcu zobaczyć, jak wygląda ostatnie ulepszenie u tej małpki. O, i jednak jest problem z kamuflażowymi, no. Szkoda trochę.
Bo wygląda na to, że będę musiał i tak marnować kasę na te kolce. No cóż, bywa. A super mapkę ustawię sobie chyba po środku. Myślę, że będzie to najlepsze miejsce. Dobra, coś tam rozwalają nawet te żelazne. Podoba mi się to. I trzy tysiące kasy już. Ładnie, pięknie. No teraz sobie troszeczkę mniej poradziły, ale już mam prawie kasę na... O, właśnie. Dobra, i jest już. Super małpeczka. Zobaczymy, jak ona sobie poradzi. <laughs> Ups. Czasem muszę je rozwalać, a bo one ich nie widzą, ale i tak je mogą zabić. O, ciekawe. Czyli wystarczy parę jakichś środkowych rozwalić i one już ogarniają jakby. To dobrze wiedzieć. I super zasięg. Może postawię sobie kolejną zwykłą mapkę gdzieś tutaj, o. No i zobaczmy, czy uda się uzbierać. To chyba ostatnie ulepszenie do tej supermapki kosztuje aż dwadzieścia tysięcy albo coś w tym stylu. Może się uda. <laughs> Jakimś sposobem. Hmm, dobra, kolejna zwykła. Bo niestety przechodzą troszkę. Prawie. Kurde. Troszkę za bardzo. No, trzy i pół. I ustawię sobie więcej tutaj tych zwykłych, bo za dużo tych żelaznych przechodzi. I niestety sobie nie radzą z nimi. Hm. To jest trochę dziwne. Szczerze mówiąc. O, i tak przechodzą. Co jest grane, no? O ja pierdzielę. I tak sobie przegrałem. Hmm. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz i tym razem nie będę ulepszał e, ich w ogóle może. Na te Juggernauty. A było już tak w miarę blisko, no.
Ustawiam sobie z nich w ogóle... Spróbuję ich ustawić wzdłuż e, całej ulicy. Ciekawe jak to będzie wyglądało później. Na pewno bardzo śmiesznie. W pewnej chwili na pewno będę miał wystarczająco kasy, żeby móc kupić sobie od razu super małpkę. Bez potrzeby zarabiania na nią. Tak mi się wydaje. A ja już rozumiem, czemu tak słabo mi szło na początku. Bo ja postawiłem te juggernauty, a one nie radziły sobie, żeby niszczyć żelazne balony i to wszystko przez to. dwudziesta szósta runda ukończona. Jak na razie idzie całkiem spoko. Już pierwszy kamuflaż przeszedł na dosyć późnym poziomie, co mnie zdziwiło nieco. No ale w porządku. Teraz już jak widać nie stawiałem w ogóle juggernautów i no te małpki zwykłe z ulepszeniem do wybuchających strzałów faktycznie robią pogrom. Muszę to przyznać. Czasami trzeba jakieś tam dostawić, bo jak widać czasem przychodzą. Tak zdecydowałem, że będę dostawiał każdą mapkę pojedynczą, jeżeli jakiś tam ba- dalej balon będzie się przedostawał. I na razie wygląda na to, że to jest całkiem dobra strategia. O, i na przykład teraz dostawię. Oczywiście ustawiam je dosyć no nieopłacalnie, bo w trochę głupim miejscu, takim, w którym mało co będą robić. No ale powiedzmy, że to jest już takie przygotowanie na późniejsze fale. Dobra, mogę sobie kupić super mapkę już. Znowu w tym samym miejscu, o. Dobra. Trochę poprzechodziły, ale to były kamuflaże, więc nic dziwnego. I znowu przychodzą, jest kolejna małpka. Cyk. Nawet ich już nie ulepszam na te jakieś większe rzeczy. Myślę, że jest to nieopłacalne. Lepiej już dostawić po prostu kolejną zwykłą. Nie wiem w sumie jak to będę potem rozwijał. To znaczy po pewnym czasie już będzie e, tak, że zapewne dojdą no jeszcze dalej niż w ogóle. O! No właśnie. Dobra, teraz dostawię sobie jeszcze jedną mapkę. I może jeszcze jedną. Dostawię sobie ich kilka, żeby już na pewno nie przerąbać.
Dobra. No i teraz muszę sobie jakoś poradzić. O kurde, dobrze, że ich poustawiałem dosyć sporo. Bo i tak jak widzę... Hmm. Siła jest niezbyt duża. Ciekawe. Dobra, to wyspamuję ich jeszcze trochę. One są na pewno lepsze od super małpki. Której ulepszenie kosztuje mnie aż trzy i pół tysiąca. Dobra. Um, to ulepszę. Nie wiem, czy to się opłacało, szczerze mówiąc. No, muszę doustawiać więcej zwykłych. Może teraz co rundę będę po prostu dostawiał, bo kasę i tak będę miał do przodu. A wiadomo, że każda kolejna runda będzie jeszcze trudniejsza. Ciekawe, jak sobie poradzą z Moabem te małpeczki. O kurde. No nie. Jak to się teraz stało, że tak dużo ich przeszło, no? Dobra, trzeba ich poustawiać w trochę różnych innych miejscach też. Bo dzieją się dziwne rzeczy. Takie niefajne. A może powinienem jednak rozwinąć też trochę inne małpki? W sensie, żeby i też pod Juggernauty niektóre rozwinąć. Hmm. Ale z drugiej strony wtedy już w ogóle nie będę w stanie się pozbywać żelaznych, no. Więc to jest taka lipa trochę. O, lipka! Prawie mi przechodzą. To jest bardzo źle. Nie no, bez lipy. Następnym razem nie stawiam w ogóle super małpki. Jednak raczej nie ma szans na to, żeby ona się przydała. O, dobra. Coś tam całe szczęście robią. O, rety, najgorsze są te właśnie, tęczowe. Ile mnie kosztuje następne ulepszenie tutaj? cztery tysiące. Hmm. Jeszcze mnie nie stać, więc nie będę świrował. O kurde. No i poleciał pierwszy map. I mam już cztery tysiące. Plazma. I co mi ta plazma da teraz? Oj. Widzę, że coś tam rozwalają nawet te kamuflażowe nagle. Czyżby ta plazma była w stanie to robić? Nie wiem. Vaporyzuje. Czy coś takiego. To może tak. Dobra, teraz poustawiam może trochę tutaj u góry tych małp.
Bo to też jest całkiem w porządku miejsce, żeby to zrobić. A wiem, że będę musiał ich pospamować dosyć sporo. Dobra, może tyle wystarczy. Oj. O kurde, widzieliście to? <laughs> Jedne wystarczyło, że rozwaliłem i już prawie, że nie przechodziły. Na jedną rundę cztery tysiące. Jeszcze dwanaście rund. Dobra, to mogę spokojnie powydawać, bo wiem, że będę miał więcej kasy z każdą chwilą i tak. A nakupuję ich nie wiadomo ile. Bardzo, bardzo dużo. Oj, znikło mi. I kolejne ulepszenie, i kolejne. Jeszcze trochę i bym zaczął rundę. Nie wiem, czy chciałbym to zrobić bez wykupienia odpowiedniej ilości małp. Yy, I dobrze, że je pokupowałem. O, jasny gwint. Dadzą radę? Całe szczęście jakimś cudem. Hmm. To może je tutaj trochę też poumieszczam. Nie wiem. Hmm. Też tutaj u dołu się w sumie by przydały. Bo będą w stanie e, troszeczkę się pozbywać mm, balonów, które tam trochę dalej będą przechodzić. I kolejne ulepszenie. Cyk, cyk. I to już nie dam rady ulepszyć. I już dałem radę. Coś tam prawie, że robią. Hmm. dwadzieścia tysięcy. Za rundę dostaję pięć tysięcy, czyli mniej więcej jak będzie pięćdziesiąta piąta runda, to wtedy może zacznę spróbować zarobić na superową małpkę. Za chwilę będę miał ich tak dużo, że ja nie wiem, nie będę wiedział już co robić. <laughs> Może faktycznie będzie się opłacało wtedy trochę tych juggernautów porobić? Chociaż mam wrażenie, że jednak dzięki temu, że one wysyłają te wybuchające strzały, to trochę więcej daje. Hmm. Ciekawe, czy w ogóle będę w stanie zarobić na to ulepszenie do super małpki. Bo teraz już stawiam tak dużo tych małp. No i tak mają problemy troszeczkę. I nie dostałem cztery tysiące za rundę. Hmm. Oj.
I to super mapka była sposobem na te kamuflaże. Okej. czternaście zdrowia mam tylko. To jest niezbyt dużo. Tak naprawdę. Dobra. Już myślałem, że przejdą. Rany. Ehm. <laughs> To tu więcej tych? O kurde. Nie no, później już trzeba będzie ich trochę poulepszać jednak. Tylko nie wiem właśnie od, w którym miejscu mógłbym te ulepszone zrobić. No bo te mogłyby tu zostać, to by rozwalał żelazne. No nie wiem. Hmm. Może z nich to spróbuję zrobić. <laughs> Może nie będzie to zły pomysł. Jak ich tam trochę porozwijam. pięćdziesiąta szósta runda. Kurczę, jak ja bym chciał zarobić na tego Sangoda? dwadzieścia tysięcy. Czy będzie to możliwe? Czy może lepiej nie ryzykować i poulepszę sobie te małpki? Chyba lepiej będzie nie ryzykować. Dobra, cztery Juggernauty. Już. No teraz jak nie ma tych żelaznych, to te Juggernauty wcale nie są takie złe. Cyk, cyk. Kolejny. I jeszcze zaraz będzie runda ukończona. I ta gierka. O, postawiłem w Juggernaut w trochę dziwnym miejscu, no trudno. Myślę, że na ostatnią e, mapkę sobie trochę poustawiam ananasów, żeby na pewno mm, dać radę ostateczności, ostatecznej. Dobra, start rund. Dobra, myślę, że się uda. I superancko. Ukończyłem ten challenge i absolutnie nic mi to nie dało. <laughs> Prawdopodobnie.
No, nic to nie dało. <laughs> Hmm. Premium Tracks. To też pewnie mogę kupić, nie? Za piętnaście. No raczej nie. To sobie nie spróbujemy tych mapek, chyba że będę musiał trochę kupić rzeczy. Jeżeli chodzi o to ulepszenie, jeżeli to jest za duże ułatwienie i na przykład mm, uważacie, że nie powinienem z tego korzystać przy przechodzeniu normalnie poziomów, to mogę to wyłączyć i ewentualnie włączać tylko wtedy, jeżeli będę miał jakieś trudności. No, ale jak było widać teraz na przykładzie tej ma- mapki, to tak naprawdę te eksplodujące strzałki nie są aż tak dobre, kiedy istnieją mimo wszystko armaty. Więc różnie, można mieć to w sumie włączone, ale no nie wiem, taki może lepszy start to po prostu daje. Jak coś macie ciekawego do powiedzenia na ten temat, to możecie napisać. Mam nadzieję, że odcinek się podobał i że będzie oglądać kolejne. Na razie.